Muszę zobaczyć, jaka konkurencja jest. <laughs>
Jakim stylem płyniesz, Olek?
No takim rzadko.
Czyli dowolnym? Stylem dowolnym?
Tak.
Okej. Brawo! Piona.
Cześć. Witajcie, tu Młody Pelikan. Bardzo Was serdecznie witam w nowym odcinku. Dzisiaj chciałbym Was zabrać w nowe miejsce, do Wrocławia, na nowy otworzony tor gokartowy pitlane. Muszę sobie znaleźć jakieś rozwiązanie na całą zimę, żeby spędzić aktywnie wszystkie miesiące zimy i na przykład będę spędzał ten czas na torze pitlane, na który właśnie jadę, albo na torze w Świdnicy, na M3 Racing.
Ale Oluś, nie zapomnij też, że <clears throat> już niebawem, witam wszystkich, hej, że już niebawem rozpoczynamy sezon narciarski. Pokaż wszystkim, co jest za oknami. Za oknami już mamy śnieg, ale tego śniegu jest.
Śnieg. Tutaj bliżej Wrocławia jest śniegu trochę mniej. U nas już można lepić bałwana, bo jest tyle śniegu. I z tego się bardzo cieszę.
A chyba najbardziej się cieszysz z tego, że już niedługo pojedziesz na stok, co też?
No, też.
Żeby latać na desce i na nartach, nie?
No, to teraz fajnie by było pojechać.
Sprzęt już wiesz, gdzie mamy.
No wiem, tutaj u góry na trumnie, widzicie?
<laughs> Nie na trumnie, tylko w bagażniku dachowym.
No, na dachu. No to do zobaczenia na miejscu. Wrocław. Piękne miasto, ale patrzcie, jak zakorkowane. Powiem wam w tajemnicy, chyba jednak wolę Ząbkowice, bo tam tylko w piątki, we wtorki są korki, jak jest targowisko.
Gotów?
Tak. Witajcie kochani, ja już jestem po 4 przejazdach. Było naprawdę ekstra. Jeździłem tutaj na tym torze. Duży bardzo tor. Muszę jeszcze trochę podrosnąć, żeby móc jeździć szybszymi gokartami. Są mocniejsze i są słabsze gokarty. Znaczy, no jeździłem tym wolniejszym, ale jak trochę podrosnę, to już będę mógł jeździć tym dużym. Do zobaczenia.